Cześć ketonie, ketorianki i wszystkie pozostałe anki. Czy jak tam się cokolwiek inaczej deklarujecie. Ja powiem tak, kolejny dzień z Wikingiem, a bardziej keto Wikingiem, więc dzisiaj z okazji, że jest listopad, a ja mam fazę na przetwory, to jedziemy znowuż, drodzy Państwo. To gdzieś tam pokazywałem, ale dzisiaj może trochę mówię. Mam mianowicie żurawinkę zajebistą do mięs i serów, tak? Zjecie naszej miejsce. Mam taką... Hmm, czekajcie. Świeżą żurawinkę. Żeby było zabawnie, mam tego trzy kilo. Ale żurawina jest lekka, to już lecę powiedzieć. To jest taki jebitny garnek. I nauczony poprzednimi przypadkami, które mi się nie podobały w tym, co zrobiłem, robię to trochę inaczej. A więc zaczynajmy, co? Zaczynamy od tego, że wlewamy trochę wody, po to, żeby na dole nie przewarło. I odpalamy dziada. A nie ten piec. I odpalamy dziada. Ale żeby nie było mało, bo jak wszyscy wiemy, bądź co bądź żurawina jest jednak cierpką, tak? To na każdy kilogram idzie, proszę Państwa, trzy łyżki białej śmierci. A że ją mam trzy kilo, to idzie osiem. Starczy. Nie, miał być dziewięć, ale u mnie trzy razy trzy łyżki cukru to jest osiem. Teraz bierzemy łyżeczkę i będziemy to merdać, drodzy Państwo. A wiecie, czemu jest u mnie osiem, a nie dziewięć? Bo jak to mawiał mój dobry kolega, mawiał, mawia dalej, tylko że dawno go nie widziałem. Łatwiej kijasek pocieniasić niż pogrubasić, nie? Więc wio. I gotujemy dziada. Taki mały tip. Pamiętajcie przekrywać ten garnek. Bo teraz jak to zblendowałem, a dlaczego zblendowałem? Bo jestem miękka faja i nie lubię czucia skórki w tych cholernych przetworach, więc zblendowałem. I mam fajną, gęstą masę. Ale Nie zapomnijcie przykryć, jak nic nie sprzedać po kuchni. A jak jesteś facetem, pamiętaj, warto, bo cię żona nie zabije. No co?
Naprawdę. Masz embargo na gotowanie.
Czemu?
Bo jest sous vide do malowania. Już nie wspomnę, jakie to jest wszystko upieprzone.
Kochanie, to wszystko myślę o tobie, żebyś się nie nudziła i w ogóle.
Jasne, dziękuję. Ty zawsze o mnie dbasz.
Pewnie? Już?
Nie! Chciałam ci powiedzieć, że nie.
Dobra, ja to gotuję trochę jeszcze dalej. Robię z tego pulpę większą. Słoiki do góry dnem, a nawet nie trzeba. I czekamy. Powiem tak, kolejny poranek, kolejna kawa. Nie wiem, co używacie do kawy, ale ja bardzo lubię aeropressę. To jest taka strzykawka do kawy, jak to nazywam, tak? Macie główną komorę. Ech. Tłok i przyciskacie. Fajne, fajne. Mnie się to podoba. A z ciekawości, jak wy robicie kawę? Zaparzycie grunt? Robicie rozpuszczalną? Czy może inne formy? No nic. Mi się woda zagotowała, puszczam młynek, a jak puszczę młynek, to nic słyszeć nie będziecie. Więc zmielę sobie kawę i widzimy się za chwilę. I co, kawa zmielona. Ja jakoś ała, że sobie fajną kawę sobie mielę. Mam żarnowy młynek elektryczny. Ręczny też, ale nie chce mi się w domu. Jak mogę mieć elektryczny? Ale w razie W mam czym mielić normalną kawę też. Kiedyś wam pokażę. Albo na wypadek jesteśmy. O, to jest dobre miejsce na manualny młynek. W każdym razie wsypujecie tu kawę. Widzicie? Jest masa kawy. Mamy sitko. Tak, wiecie. Do sitka specjalny filtr papierowy. Bierzemy ciepłą wodę. Zalewamy. O, chwilę damy się temu zaparzyć. Zakładamy sitko i ciskamy.
Do tego co? Porcja oleju M C T w proszku. Wydaje mi się, że on się lepiej rozpuszcza w kawie. Ale że ja leniwy jestem, z takiego wariata kupiłem. Wiecie, jak to wymiata? Pokażę wam. Powiem wam link fajny. Dla leniwych, czyli dla mnie. A z drugiej strony powiem wam, że to fajnie wymiesza, wymiesza tą, yy, ten olej w kawie. No ale jest ale. Robi taki wir w tej kawie, że trzeba większy kubek brać, bo inaczej się wylewa. Próbowałem na dwieście pięćdziesiąt zwykłej. Miałem trzy czwarte kawy i potem część miałem na, na blacie. Ale cóż, to jest wszystko mleczko i można się iść do kompa montować poprzednie vlogi. Ja wiem, że tak jak marudzę wam, to jest nudno, no ale to ma codziennie jakieś atrakcje, co? To ma jakieś wybitne rzeczy robi codziennie i można wam pokazywać. No, to ja nie. Ja, wiecie, teraz jest zima. Zima, jesień. Tych ognisk chwilę nie ma, więc na poligonie nie siedzimy tak często, jak myśmy chcieli może. Dlatego okres przeziębieniowo-grypowy, <laughs> z założenia covidowy jeszcze. Tyle. Ale dobra, o tym co pomarudzimy na pogaduchach. To nie ten kanał. Nie ten kanał, nie ta seria. Dobra, ja idę do kawy, bo wiecie co, zaczyna mi się maruda włączać. I wypiję kawę, będę bardziej ludzki, więc pewnie się
I czas na obiad nastał, drodzy Państwo. Na obiad co? Solidny kawał mięsa, chociaż przy mojej posturze taki w sam raz. I to ląduje na patelni. Ja wiem, że nie żeliwna. Ja sobie z tego w pełni zdaję sprawę, ale dzisiaj mam dzień lenia i mi się nie chce tego czyścić potem. A jednak trochę z tym zabawy jest. A to wsadzę do zmywarki wyrąbando. Dobra, teraz to smażę. Będzie taki e, ready to eat. Coś pomiędzy middle a raw. A może more than middle? Czy medium? Cholera wie, jak wyjdzie, to będzie. Parę minut z jednej, parę minut z drugiej. Troszeczkę masełka na górę, potem jeszcze i ła. Powiem tak, czy to nie jest cudne? Jak dla mnie to są zarąbiste.
Choć powiem szczerze, znam takich, dla których takie paski na steku, od patelni na przykład, są potwarzą. Ale ja do nich nie należę. Będzie dobre mięsko. Powiedzcie mi, czy to nie wygląda zacnie? Ja wiem, że bajka w tle leci, ale stek jest tego wart, żeby wam pokazać. A do tego sałateczka. Pomidor, feta, nie feta, mozzarella, przepraszam. E, papryka i ogórki tu mamy, które nie wiem, czy przetrwają, bo znęczy się dziecko mi to zaraz podwędzi. Ale nic, ja jem stek, póki go mam. I widzimy się za chwilę. No i witam was ostatniego dnia wieczorem, znaczy ostatniego kadru wieczorem, bo to przynajmniej w tym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, mamy spaghetti, lekko przesmażone makaron konjac spaghetti do, na masełku, do tego wrzut, e, Jezus, takie masy serowo, serowo-jajkowo-śmietanowej, tak, coś ala, ale carbonara. Tak się nas to robi i jest dobre. I cóż, ja mam swoją michę szczęścia, może ci pokażę. To jest micha mojej żony i znajomych. To jest moja micha. Normalny makaron węgl- na węglozie, normalny makaron na ketozie. I cóż, i tyle. <laughs> Jutro się zabawimy, bo troszkę przygotowań poczyniłem. Więc w następnym vlogu będzie bardziej na słodką. A dzisiaj zmykam i idę jeść. A Wam dziękuję za uwagę serdecznie i zapraszam do subów, lajków. Bardzo miło będzie, jak to zrobicie. Tam klik na dole, tak tu Wam wyskoczyło, co macie zrobić. Strasznie dziękuję patronom za wsparcie tego kanału i zachęcam do zostania nowym patronem u mnie. Będzie mi to bardzo motywować, jeszcze bardziej niż motywuję. A ostatnio Was spamuję tymi filmami wszędzie, nie? A co? Więc do następnego odcinka. A, do patronów link na dole. Do następnego odcinka. I standardowo mniej kija w dupie, więcej dystansu, nie tylko społecznego. I do następnego. Na razie ludzie. Hej!